Cześć, jest dzisiaj z nami Oppo Find X. Ja wiem, że sporo osób chciałoby, żebym już nagrał film albo o tym telefonie, czyli Mi dziewięć S E, albo o tym telefonie, czyli Samsungu Galaxy S dziesięć E, ale używam ich około dziesięciu dni, to jest jeszcze za krótko. Używam ich intensywnie, były ze mną na majówce, więc już jakieś tam zdanie mam i o jednym, i o drugim wyrobione, ale jeszcze chwili potrzebuję, żeby nie gadać głupot. Jedyny problem, jaki mam, to to, że nie za bardzo wiem, który z tych telefonów ma być pierwszy, a który drugi, no bo w jednym filmie raczej nie będę o nich opowiadał, bo znowu bym się rozgadał, gadałbym z godzinę i nikt normalny tego nie zobaczy, więc może jak macie jakieś propozycje, który z tych telefonów ma być pierwszy, dajcie znać w komentarzach. A dzisiaj z nami, tak jak powiedziałem, Oppo Find X, którego używałem trochę wcześniej, ale który się jeszcze u mnie gdzieś tutaj na biurku zapodział. Telefon fajny, telefon ciekawostka, od razu powiedzmy sobie szczerze, telefon, którego raczej nie warto kupować, on kosztuje trzy tysiące siedemset złotych. No więc ja traktuję go właśnie w kategoriach takiej ciekawostki, bardzo fajnego urządzenia, które jednak ma wiele braków, ale jest to też taka zapowiedź tego, co Oppo, bo to jest telefon zeszłoroczny, więc to jest taka zapowiedź tego, co Oppo zrobi w tym sezonie, a raczej już zrobiło, dlatego że już zaprezentowało swoje najnowsze smartfony i one są pozbawione wielu, wielu wad tego telefonu, albo po prostu mają rzeczy, których ten telefon nie ma, w związku z czym co? Jeżeli ktoś jest zainteresowany tym telefonem, to zapraszam do oglądania. Cała magia tego urządzenia polega na tym, że jak widzicie, nie mamy tutaj żadnych z tyłu na przykład żadnych kamer, a z przodu mamy jeden wielki ekran bez żadnego nocza, bez żadnego wcięcia, bez żadnej dziury, bez niczego. Cieniutkie ramki, piękny ekran, świetnej jakości, to jest AMOLED czterysta trzy piksele na cal z tego co pamiętam. No i oglądanie na tym filmów, YouTube'a, czegokolwiek, no to jest rewelacja. To jest zdecydowanie w tym momencie najfajniejszy, najładniejszy moim zdaniem ekran na rynku, no i najfajniejsza budowa. Dlaczego tak jest? No więc dlatego, że producent ukrył aparaty i przedni, i tylny na takiej wysuwanej, wsuwanej części, w związku z czym w ten sposób udało się uniknąć tych noczy. No i fajne jest też to, że kładąc telefon na pleckach nie musimy się martwić, że nam się obiektyw aparatu ym, zarysuje. Co najwyżej on się może nam zakurzyć, dlatego że nie wiem, czy to będzie widać, ale i z tyłu, i z przodu zbierają się pyłki, zbiera się kurz. Co jakiś czas trzeba sobie to przecierać, ale Generalnie, o, jak nie robimy zdjęć, jak korzystamy sobie z internetu, no to wygląda to w ten sposób. Rewelacja, świetna e, sprawa. Oczywiście związane są z tym różne kompromisy, na jakie my musimy się zgodzić, bo producent sobie tak to wymyślił. No i kompromis numer jeden. Nie ma żadnego czytnika linii papilarnych. Jak widzicie, nie ma go z tyłu, nie ma go też w ekranie. Szkoda, fajnie by było, jakby był w ekranie. Wtedy za każdym razem ta część nie musiałaby się wysuwać, a tutaj jak chcemy się dostać do środka, to oczywiście możemy sobie wstukiwać jakieś piny, kody i tak dalej, no ale kto robi to w tysiąc, w dwa tysiące dziewiętnastym roku? Przecież to jest bez sensu. W związku z czym co? Musimy zdać się na Face Unlock, który jest tutaj właśnie w tych kamerkach, więc po wybudzeniu ekranu przeciągamy palcem do góry, telefon szczytuje nas, naszą twarz i się wybudza. Jak widzicie, działa to szybciutko. Ja tutaj muszę się zza kamery wychylać, ale nie ma generalnie z tym żadnego problemu. Ale prawda jest też taka, że jak jest ciemno, to już jest gorzej, a jak założymy okulary przeciwsłoneczne, mogę założyć, żeby nie być gołosłownym, proszę bardzo, moje testowe okulary słoneczne, przeciwsłoneczne. To jak założymy te okulary przeciwsłoneczne, no to niestety z nimi telefon sobie nie daje rady i muszę wstukać PIN albo te okulary zdjąć. No i tutaj chciałoby się, chciałoby się, żeby jeżeli już mamy taki skomplikowany system rozpoznawania twarzy, to żeby on był oparty na czymś innym niż na prostej kamerce, tylko jakichś innych rzeczach, nie wiem, skanowaniu trzy D, jakieś punkty, kropki, wszystko jedno, whatever, tak jak w Mate dwadzieścia Pro, tak jak w Mi osiem Pro, tak żeby niezależnie od wszystkiego, od e, tego, czy jest ciemno, od tego, czy mamy okulary, ten telefon potrafił rozpoznać naszą twarz. No i druga rzecz, która jest jakimś tam zgniłym kompromisem, to jest to, że przy takiej części, no oczywiście producent nie był w stanie zapewnić normy I P sześćdziesiąt siedem albo sześćdziesiąt osiem, czyli mówiąc krótko i po ludzku wodoodporności, no czyli z tym telefonem zdjęcia w basenie nie zrobimy, raczej należałoby uważać na jakieś zachlapania, bo szkoda by było, żeby tak piękny kawałek sztuki, bo w zasadzie jest to moim zdaniem jakaś tam sztuka, no żeby on się nam zepsuł i był bezużyteczny. Ok, wiemy już, jak telefon wygląda, to teraz powiedzmy, jak telefon działa. Może jeszcze o jednej rzeczy powiem, jak on leży w ręku, dlatego że tutaj dzięki tym zakrzywionym bokom z tyłu Leży w ręku naprawdę bardzo fajnie, bardzo fajnie się go trzyma. No i tutaj muszę też ze zdziwieniem powiedzieć, że pomimo tego, że te boki z przodu też są zakrzywione, to jakoś nie miałem nigdy takiego przypadku, żebym coś gdzieś niechcący nacisnął, więc to plus dla Oppo. Jak on działa? No więc tak, Snap osiemset czterdzieści pięć, osiem gigabajtów ramu, dwieście pięćdziesiąt sześć pamięci wbudowanej. To musi działać dobrze i to działa dobrze. Nie ma takiej gry, w którą byście nie zagrali na najwyższych ustawieniach, chociaż ja graczem nie jestem, ale synowi dałem tutaj chyba jakiegoś Fortnite'a do przetestowania. Wszystko było ok. Wielozadaniowość na bardzo dobrym poziomie. No generalnie wszystko tutaj świetnie działa, internet tak samo. G P S jest świetny, jak to w Snapdragonach. Tutaj nie ma najmniejszego problemu. Natomiast jednej rzeczy ten telefon nie ma. Ten telefon nie ma N F C. No i chociażby przez to nie mógłby zagościć na dłużej w mojej kieszeni. To jest po prostu telefon stworzony z myślą o rynku chińskim. Tam są płatności zbliżeniowe, ale oparte na kodach Q R, a nie na N F C, nie na module N F C. No i, no i po prostu Oppo wlazło do Europy, wlazło do Polski z tym telefonem, który wyceniło bardzo drogo, ale nie dało jednej z podstawowych funkcjonalności, moim zdaniem, jak na rynek polski. Szkoda, nie podoba mi się to. Dziwne jest też to, że w tym tańszym modelu R X siedemnaście Pro, który miałem na swoim kanale, tutaj, tutaj go znajdziecie, to N F C było, tam zresztą też była inna rzecz, o której za chwileczkę powiem. Generalnie tamten telefon wydawał mi się w miarę sensowniejszym zakupem, a tutaj bez N F C, no to przepraszam bardzo, ale moim zdaniem się nie da. Wydaje mi się też, że Oppo wie o tym, dlatego że już te nowe, ta nowa linia telefonów właśnie, która będzie prezentowana, czy tam już została zaprezentowana, no to to N F C ma chyba w każdym modelu. Dźwięk. Dźwięk na słuchawkach jest bardzo dobry, natomiast chciałoby się, żeby telefon, który ma tak genialny ekran, na którym genialnie ogląda się YouTube'a, filmy i tak dalej, żeby ten telefon miał stereo, natomiast tutaj dźwięk jest tylko monofoniczny, płynie z tego głośnika z dolnej krawędzi. Czy w ogóle jest taka możliwość, żeby płynął tutaj z górnej krawędzi? Ja nie mam zielonego pojęcia, mówiąc szczerze, technicznie, czy to da się zrobić. Jak widzicie, tutaj jest, tutaj jest jeden głośniczek, a tutaj też coś jest. Ja nie wiem, czy to jest tylko maskownica, czy tam jest jakiś głośnik. Bardzo dobrze rozmowy telefoniczne są słyszane. Znaczy ja nie, nigdy nie miałem problemów z tym, żeby słyszeć kogoś dobrze. To się wszystko przykłada do ucha, więc no nie wiem, nie wiem, czy to się da wykorzystać do stereo, ale mówiąc też szczerze, jako użytkownika mało mnie to obchodzi, po prostu żałuję, że tego stereo tutaj nie ma. Jak ten telefon gra na głośniku zewnętrznym? Zaraz spróbujemy coś znaleźć.
Damy panu Andrzejowi zaśpiewać.
Schodami gwiazd.
No więc jak słyszycie, no więc jak słyszycie, głośnik jest donośny, trochę tam mało basu, ale to też nie jest głośnik do słuchania muzyki. Dzwonka w każdym razie żadnego nie powinniście ominąć. Było działanie, czas na oprogramowanie. Nakładka tego producenta to ColorOS. No i kolejny wstyd moim zdaniem, dlatego że telefon w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku działa na Androidzie osiem, a nie na Androidzie dziewięć. Akurat w przypadku tego telefonu, w przypadku tego producenta, moim zdaniem mogą się nim zainteresować tylko osoby bardziej zainteresowane w ogóle smartfonami, tak zwani świadomi użytkownicy, a oni akurat zwracają uwagę na aktualizację, a tutaj tych aktualizacji nie ma. Wstyd, telefon trzy siedemset, Android osiem, nie tak to powinno wyglądać. Natomiast sama nakładka fajna, troszeczkę nietypowa, ma braki. Mój podstawowy, moje podstawowe zastrzeżenie jest takie, że zobaczcie, tutaj na górze, tak jak mówiłem, nie mamy żadnego notcha, w związku z czym miejsca na powiadomienia mamy multum. W praktyce wygląda to tak, że nie zobaczymy tutaj żadnych powiadomień, zobaczymy tylko tutaj właśnie Wi-Fi, wyciszenie głośności, natomiast żadne powiadomienie nam tutaj nie zejdzie, co przy braku diody powiadomień, no bo nie ma diody powiadomień, jest słabe, bo za każdym razem, kiedy ten telefon odblokuję, muszę zjeżdżać tutaj paluchem, no i o, o, zobaczcie, okazuje się, że na przykład mam jakieś powiadomienie z YouTube'a, o którym bym nie wiedział, gdybym tak palcem nie przesunął. No to to jest wkurzające i w takim codziennym użytkowaniu nie tak to powinno wyglądać. Mam nadzieję, że Oppo nad tym pomyśli, mam nadzieję, że zmieni to jakąś aktualizacją. Zupełnie nie mam pojęcia, dlaczego ten producent w ten sposób podchodzi do powiadomień. Co jest w tej nakładce nietypowego? Jeżeli chcemy na przykład przyczepić sobie pulpit do, znaczy przyczepić <laughs> widget do pulpitu, przytrzymanie dłuższe palcem nic nam nie da, musimy uszczypnąć ekran i dopiero wtedy mamy tutaj na dole widgety i efekty przejścia animacji. Jeżeli chcemy na przykład, żeby, żebyśmy wiedzieli, czy ktoś odebrał naszego S M S a, nie, nie znajdziemy tego tutaj na górze, tak jak jest to w większości urządzeń producentów innych, tylko musimy wejść sobie w ustawienia i tu na dole w aplikacje systemowej, dopiero tutaj w wiadomościach to ustawiać. No więc to też jest inna, <clears throat> inna rzecz. Teraz tak, jeżeli nie chcemy, żeby telefon ubijał nam aplikację w tle, no to musimy znowu wejść do menadżera telefonu O, i tutaj w zezwoleniach dotyczących prywatności znaleźć menadżera autostartu. No i możemy wybrać tylko pięć aplikacji, tylko pięć aplikacji, które nie będą ubijane, więc musimy wybierać mądrze, wybierać rozsądnie. No i pięć to jest za mało moim zdaniem. U innych producentów o takich ograniczeń ilościowych nie ma. Tutaj tylko pięć. No więc to są jakieś tam minusy. Natomiast co do, co do zasady, cała nakładka nie jest zła, w miarę wszystko tu jest fajnie, fajnie ułożone. Jest opcja wyszukiwania, więc jak sobie czegoś szukamy, tutaj wpiszemy i szybciutko nam się to odnajdzie. Więc generalnie nie mogę narzekać, ale tak jak mówię, ten Android osiem to jest wstyd jednym słowem. Dobra, jedziemy dalej. Zdjęcia i bateria. Zdjęcia to jest tak, dwadzieścia i szesnaście megapikseli tutaj z tyłu i dwadzieścia pięć megapikseli z przodu aparat do selfie. Aplikacja aparatu dosyć prosta, przejrzysta, ale tradycyjnie zagadka, czym jest układ pionowy. Układ pionowy jest efektem portretowym, czyli zdjęciami z rozmytym tłem, jakby ktoś szukał. No i tak, mówiłem już o R siedemnaście Pro, który miałem na swoim kanale i tam było N F C i tam też był tryb nocny, którego ze zdziwieniem nie mogłem i nie mogę odnaleźć w tym telefonie za trzy tysiące siedemset, no bo tego trybu nocnego, czyli możliwości robienia zdjęć z ręki z dłuższym czasem naświetlania, po prostu w tym telefonie nie ma. Jak wyglądają zdjęcia? No więc zdjęcia wyglądają naprawdę fajnie, naprawdę ładnie, ale też bez przesady. Znaczy tak, jak jest ładne słońce, jak są sprzyjające warunki, no to te zdjęcia wychodzą nam bardzo ładnie. Selfie też nie są złe, tak jak mówiłem, jest ten tryb portretowy, możemy sobie rozmyć ładnie tło. Jest ok, ale moim zdaniem to jest jakość zdjęć podobna do Samsunga Galaxy S siedem, może S osiem, czyli do bardzo dobrych smartfonów fotograficznych, ale smartfonów, które po pierwsze nie kosztują tyle, a po drugie smartfonów starszych. A tutaj mamy do czynienia ze smartfonem nowym. No i za takie pieniądze po prostu najzwyczajniej w świecie należy, należy wymagać więcej. Chociażby Huawei P dwadzieścia Pro, tak, który kosztuje prawie połowę mniej od tego telefonu, potrafi zrobić takie zdjęcia, że ludzie mówią wow, a tutaj takiego wow nie usłyszycie. To będą fajne, dobre, ładne zdjęcia z naturalnymi kolorami, ale nic ponad to. To są zdjęcia na poziomie, tak jak powiedziałem, o wiele, wiele tańszych telefonów. Wideo cztery K, Full H D, jest optyczna stabilizacja obrazów, cztery K działa tak sobie, Full H D zdecydowanie lepiej.
Ja ten księżyc. Żeby zrobić jajecznicę, musisz rozbić jajko.
No i bateria. Bateria trzy tysiące, zaraz sprawdzę, trzy tysiące siedemset trzydzieści miliamperogodzin, więc nie za dużo, ale ten telefon akurat tutaj, jeżeli chodzi o baterię, pokazuje plecy innym producentom. On ma technologię SuperVOOC, tak to się nazywa, i ładowarkę pięćdziesięciowatową. W związku z czym ten telefon jestem w stanie naładować w jakieś czterdzieści czterdzieści pięć minut od zera do stu procent. Bardzo blisko jest Huawei, bardzo blisko jest Huawei, ale wydaje mi się, że to Oppo jest ciutkę szybsze. No, a na przykład Samsung pozostaje daleko, daleko z tyłu. No więc pod tym względem naprawdę jest nieźle, dlatego że ta bateria starcza nam spokojnie na dzień bardzo intensywnej pracy, półtora do dwóch średnio intensywnej. Natomiast w sytuacjach kryzysowych, jeżeli mamy tą ładowarkę przy sobie, to gdzieś podchodzimy do jakiegokolwiek gniazdka, stajemy przy nim na dziesięć minut i już mamy spokojnie trzydzieści do czterdziestu procent baterii zapełnione. To nam starczy na pewno, żeby tą sytuację kryzysową przetrwać, więc pod względem baterii Oppo jest liderem. Więc na koniec, co sobie sądzę o tym telefonie? Sądzę to samo, co powiedziałem na początku. Bardzo fajna ciekawostka, z genialnym wyglądem, rewelacyjnym ekranem, świetnym, szybkim ładowaniem. Nie ma ładowania indukcyjnego, ale też ten telefon ma dużo braków. Nie ma N F C, nie ma tego trybu nocnego, nie jest wodoodporny. To nie jest telefon, za który ja osobiście dałbym trzy tysiące siedemset złotych. W ogóle bym go nie kupił, ponieważ ja nie mogę używać telefonów bez N F C. I to jest taka ciekawostka, taka zapowiedź tego, co nadchodzi w tym sezonie. Bardzo jestem ciekawy, jak będą wyglądały te nowe smartfony Oppo. Wydaje mi się, że one już będą pozbawione tych chorób wieku dziecięcego.
No i one będą w pełni używalne. No i to by było na tyle. Trochę ponudziłem, ale pff, tak mam w zwyczaju. Jeżeli się podobało, no to fajnie, jeżeli nie, to trudno. I co? Tyle. Do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć.